Siemanko, jestem P L P i witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić serwer bukkit do Minecrafta na wersję jeden kropka pięć kropka jeden. Ok, więc zaczynajmy. Ja już sobie wypakowałem tutaj elegancko i dam wam od razu starter na Java siedem sześćdziesiąt cztery bity. Jeżeli ktoś by miał trzydzieści dwa bity albo Java sześć, y, proszę pisać P W, to ja wtedy wstawię linka do starterów i sami sobie dobierzecie, który wam będzie działał. Ok. Y, Na początku wchodzimy sobie w server properties, tak jak to zazwyczaj bywa. Ja otworzę sobie za pomocą Notepad plus plus. I teraz tak, tutaj mamy serwer I P, więc chyba każdy wie, ale jeżeli nie wiecie, to usuwacie to I P, albo dobra, ja usunę i nie będzie tu żadnego I P. Wpisujecie po prostu swoje I P z Hamachi albo z wykupionego swojego serwera. Ok, tu jak chcecie zmieniacie ilość slotów, ile tam macie na wykupionym serwerze, albo ile tam chcecie. Dobra, możecie w ogóle poustawiać to do woli, y, jak chcecie. To wszystko. Zapisujemy później oczywiście, ja nie zapisałem. Y, I teraz wchodzimy w plugins. Ja tutaj wgrałem standardowe pluginy permisionex i Essential Spawn oraz World Edit tam wgrałem. Y, Autosave, a to tego nie usunąłem. Ok, sorry. Dobra, no i nie, World Edit ma być, ok. No i mamy Essential i Permission. Wchodzimy w Permission, jeżeli chcemy nadać rangę sobie. I tutaj jak pisz-, piszę wpisz nick, yy, napisałem, żebyście wiedzieli, gdzie wpisać. Yy, I tu mamy właściciel, head admin, super admin i w zależności do jakiej grupy chcecie dołączyć, wpisujecie po prostu tu swój nick, na przykład Raden trzy. Ja chcę być właścicielem, więc wpisuję i później zapisujemy i jesteśmy właścicielami. O Jezu. Dobrze. No i jesteśmy właścicielami, możemy odpalić sobie serwa i cieszyć się właśnie swoim serwerem. To by było na tyle, nic więcej nie trzeba. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach i t p, i t d. Ok, narka, żegnam się z wami.